Cześć moi drodzy, wiecie co mam yy, na końcu języka, żebym opowiedzieć wam zabawną sytuację, jak nam się zdarzyła przed chwilą. Pomijając to, że zgubiłem telefon, nie wiedziałem gdzie położyłem i szukaliśmy. Ale to nie o to chodzi. Jak wszedłem do domu, wiecie, patrzę na stole, nie na stole, tylko na countertop w kuchni stoi naczynie pełno muszek wkoło niego lata. A pamiętacie, że mieliśmy ostrą wymianę zdań na temat słoneczników, które, które ja narwałem, które podobno, nie podobno, tylko też muszki, jak to się mówi, muszki się zlatują do tego słonecznika. Tak samo się zlatywały do tego czegoś w naczyniu, które stało na kuchni, na kuchennym blacie. Więc ja wziąłem <clears throat> taką folię plastikową i nakryłem to. A moja żona przyszła do kuchni i mówi, i zaczęła się śmiać strasznie, bo ona zrobiła pułapkę na muchy. <laughs> Kurde. Wiecie, no fa- fakt, że muchy się zlatują i tam się topią w tym roztworze, co ona tam przygotowała, ale to nie o to chodzi. Jakby tak wszystko nakryć, no nie, i schować do lodówki, to nie byłoby problemu. Nie? Muszki by poleciały gdzie, tam, gdzie mają jedzenie, jakieś winogrona zjadać z drzewa, albo, albo jakieś jabłka. No. I tymczasem przylatują do nas, do kuchni. Hm. Nawet do słoneczników się garną. Kurde. Nie trafisz za tymi muszkami.